Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj bez tosta, raczej z kamerką, ale mam dla was smutną informację. Mam nadzieję, że nie jest ona prawdziwa, ale w necie zawrzało, jeżeli chodzi o Robloxa i może być bardzo słabo. Słuchajcie, spodziewaliśmy się aktualizacji, która ma nastąpić w sobotę, czyli jutro, piętnastego stycznia, ale niestety e, informacja jest taka, że prawdopodobnie tej aktualizacji nie będzie i nie będzie nam dane sobie zagrać w nową aktualizację. Co ciekawe, mamy pewne przecieki dotyczące petów, które wam już wcześniej pokazywałem, ale wiele wskazuje na to, że tych, e, słuchajcie, tych nie będzie tej, tej aktualizacji. Preston nic nie mówi, nie ma w ogóle, zazwyczaj mieliśmy odliczanie. Odliczanie do aktualizacji, a teraz kompletna cisza. Nic tutaj nie ma, serwery nie są zaktualizowane z licznikiem, więc y, może być tak, że tej aktualizacji nie będzie. Preston na razie nic nie powiedział, są tylko, to, to są tylko takie spekulacje i ploteczki, więc nie jestem pewien, czy rzeczywiście tak będzie. Więc słuchajcie, no ciężko, dajcie znać, co myślicie, napiszcie w komentarzach koniecznie, czy ta, ta aktualizacja się pojawi w sobotę, jak przypuszczacie, czy będzie, czy nie będzie ta aktualizacja. Natomiast jeżeli jej nie będzie, to, to słuchajcie, chyba Pet Simulator X umiera i trzeba będzie szukać nowego trybu, który będzie tak popularny w Polsce. Dajcie znać, w jakie tryby gracie i co byście teraz według was nagrywali, bo no nie ukrywam, że mnie jako youtubera no to zależy na tym, żeby Pet Simulator istniał i były tutaj aktualizacje, bo ta gra jest bardzo popularna na polskim YouTubie, ale w zamian, jak myślicie, co byś, byście tutaj mi polecili, żeby grać, w jakie tryby w Robloxie, które są w miarę popularne też na polskim YouTubie? No ja się zastanawiam, no jest ciężko, słuchajcie, dajcie znać, co o tym myślicie, no i do zobaczenia.